There was this
I była dziewczyna śliczna jak obrazek.
What happened?
Powiedziała, żebym spadał.
Meet Casey Harris.
Poznajcie Casey Harris.
She's gorgeous.
Jest piękna, bogata i niezamężna.
She's rich. And she's single. She has blossomed.
Rozkwitła.
She's meeting new and exciting people.
Casey poznaje nowych, fascynujących ludzi.
Tu jestem, René.
Excuse me, you two. I really must find another date for this evening.
Muszę poszukać innego faceta.
Why don't you join us for dinner?
Może zjadłabyś z nami obiad?
Great, I'll mark it in my book.
I was wondering maybe you'd like to go.
Może byś się wybrała...
Sure.
Would you like to go?
Poszłabyś ze mną.
Sure. So, which one do you like? Is it the handsome, wealthy preppy?
Którego wybierasz? Milionera dżentelmena?
Let's go up to my bedroom.
Chodźmy do sypialni.
Or is it the famous, gorgeous quarterback?
Gwiazdę futbolu?
Why don't we go up to my bedroom?
Chodźmy do sypialni.
Or bachelor number 3, the singing waiter?
Czy śpiewającego kelnera? On nie zrezygnuje z alkoholu, narkotyków i dziwek.
And just when everything seems too good to be true, you find out that it is.
Może to zbyt piękne, a jednak prawdziwe.
You don't remember? And then when we made love, this is great.
I po tym, jak się kochaliśmy, musiałam zrobić na tobie cholerne wrażenie.
I must have left one hell of an impression on you.
I know what you're thinking.
Wiem, co sobie myślisz, gnoju.
Finding the right man is never easy.
Niełatwo jest znaleźć odpowiedniego mężczyznę.
Flattery will get you everywhere.
But a true romantic
Ale prawdziwe romantyczki są wytrwałe.
This is President Reagan.
Tu prezydent Reagan.
never gives up. Mad About You.
Szaleję za tobą. W rolach głównych Joseph Jen, Claudia Christian oraz Adam West.
Starring Joseph Jen, Claudia Christian, and TV's Batman, Adam West. Mad About You.
Szaleję za tobą.